Moja przygoda zaczęła się na dobrą sprawę w wieku licealnym. Na początku zacząłem organizować imprezy klubowe, na których sobie tam pogrywałem od czasu do czasu. No i w 2009 roku już tak postanowiłem, że chcę się tym zająć na poważnie i wtedy oddałem się temu w 100% i teraz głównie tylko tym się zajmuję. No ja generalnie do muzyki miałem zapał od dziecka, już w podstawówce tam jakieś dyskoteki sobie organizowałem w podstawówce, w gimnazjum i w 2002 roku obejrzałem filmik z Love Parade, no i wtedy się zafascynowałem muzyką klubową. No i generalnie moje gatunki się zmieniały z roku na rok. Ja zaczynałem grać house, wokalny house i dopiero na dobrą sprawę 2 lata temu już obrałem taki gatunek, jakim jest deep house, tech house i trochę techno. I ten gatunek po prostu wydaje mi się, że najbardziej do mnie pasuje i dobrze się czuję w tym gatunku.
A przybrałeś sobie w ogóle strasznie ciekawą nazwę. Skąd ci się to wzięło?
No, szukałem jakiejś tam w miarę oryginalnej nazwy i po prostu pierwsze na myśl mi przyszły słodycze, bo ja generalnie lubię słodycze, cukierki i czekoladę i po prostu wpisałem sobie z francuskiego, jak brzmią słodycze. No i wyskoczyła właśnie ta nazwa i uznałem, że to będzie nazwa dobra i ją przyjąłem. Wzoru jako tako nie mam, nie wzoruję się na nikim, ale lubię słuchać artystów typu Joris Voorn, Paul Kalkbrenner, Richie Hawtin. No i generalnie słucham ich setów, produkcji i mniej więcej coś w takim stylu też robię. Ale żeby się wzorować tak w 100% na nich, to tak nie robię. Jakiś tam swój styl próbuję obrać, tylko coś tam zaczerpnę od jednego, od drugiego, tam jakiś tam pomysł zawsze i na takiej zasadzie.
Jak jesteśmy przy produkcji, to jak wygląda twój proces twórczy, jak tworzysz swoje sety?
To zazwyczaj to zależy od imprezy. Jeżeli jest większa impreza, czy tam mniejsza, no to po prostu na przykład jest impreza, festiwal na plaży, no to staram się dobrać takie numery, które będą pasowały do klimatu, tak? I po prostu wyszukuję, kupuję na Beatporcie jakieś tam kawałki i mniej więcej już wiem, które mam zagrać i wychodząc na scenę po prostu trzymam się tych utworów i na żywo je miksuję. A jeśli chodzi o produkcję kawałków, to muszę najpierw dostać wenę i dopiero wtedy tam dobieram poszczególne dźwięki od zera. No i coś tam zawsze wychodzi albo i nie. Jak wychodzi, to staram się to gdzieś wydać w jakiejś wytwórni, a jak nie, no to po prostu do kosza.
No generalnie uważam, że w Polsce rynek klubowy, jeśli chodzi o taką bardziej ambitną muzykę, jest nie za ciekawy i dlatego w swoje dema zawsze staram się wysyłać do wytwórni zagranicznych. Na pewno zrobię jakiś tam album, ale to już z czasem dopiero, bo jeszcze cały czas produkcji się w sumie uczę nadal, z roku na rok coraz lepiej mi to wychodzi. Dopiero jak już osiągnę jakiś tam poziom, że uznam, że jednak jest ok, to wtedy poświęcę ileś tam miesięcy i stworzę jakiś album. Ale myślę, że to dopiero za jakieś 2-3 lata. Najczęściej grywam po prostu w warszawskich klubach, w różnych po prostu, nie ma jakiegoś tam stałego miejsca, gdzie można mnie usłyszeć. Po prostu trzeba wejść na mojego fanpage'a na Facebooku i śledzić moje daty i miejsca, gdzie gram.
A jest jakieś takie przełomowe wydarzenie w twojej dotychczasowej karierze?
No tak, zdecydowanie. No, wcześniej po prostu zdarzało się właśnie granie tylko po klubach, a w 2011 zostałem zaproszony na festiwal Dayglow, który po raz pierwszy odbywał się w Europie, w Warszawie. Ogólnie on zapoczątkowany był w Miami i właśnie dopiero tutaj do Europy dotarł w 2011. No i zostałem tam zaproszony na to granie, no i tam zagrałem właśnie sobie imprezkę. I od tamtej pory czuję, że po prostu tak wszystko idzie w górę.
Masz wzięcie.
No można tak powiedzieć.
Stop, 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 stop.